Korzystając z pięknej pogody, kolejny trening wykonajcie na dworze. Jeśli nie macie, a pewnie nie macie kamizelki, bierzcie po prostu plecak. Dziewczyny wkładają do plecaka sześć kilo, chłopaki wkładają od dziewięciu do dziesięciu kilo. Zadanie polega na tym. Na początek zaczynamy od jumping squats. Jumping squat to jest po prostu przysiad z wyskokiem. Robimy pełny przysiad, plecy proste, kolana na zewnątrz i oczywiście na całych stopach. Nie odrywamy pięt od ziemi. W ostatniej fazie skaczemy do góry. Następnie wcześniej musimy odmierzyć pięćset metrów dystans, najlepiej ee, po dwieście pięćdziesiąt metrów tam i z powrotem i biegniemy pięćset metrów. Ostatnia część to dwadzieścia burpees. Staramy się nie zdejmować plecaka, no chyba że nie mamy takiego dobrego, który dobrze się trzyma. Pełne leżenie na ziemi, wyskok, ręce nad głową. Tak? Wyrzucam nogi do tyłu, ściągam do siebie, wyskok. Takie rundy wykonujemy trzy na czas. Czas możemy sobie zmierzyć telefonem, może ktoś nam zmierzyć. Piszcie w komentarzach, jak Wam poszło. Oczywiście zawsze możecie się mnie pytać, co i jak. Przed treningiem zróbcie solidną rozgrzewkę na stawy skokowe, biodra i kolana. Dziękuję, to tyle na dzisiaj.